I jeszcze mamy jedną uchwałę w trybie jednego czytania, projekt uchwały. Przypominam, że minął termin zgłoszenia autopoprawek, a poprawki do czasu trwania dyskusji do przewodniczącego należy zgłaszać. Dotyczy sprawa zmiany w składzie Komisji Infrastruktury Rady Miasta Krakowa. Projekt Klubu Radnych Przyjazny Kraków, druk numer tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery. Tryb jednego czytania referuje pan radny Adam Migdał.
Szanowni Państwo, druk, tak jak wcześniej mówiłem, tysiąc siedemset siedemdziesiąt cztery. Na wniosek radnego dokonaliśmy zgłoszenia i projekt uchwały. Dziękuję bardzo.
Która to była? A, dziękuję. Proszę bardzo, czy są stanowiska jakiejś komisji? Nie widzę. Stanowiska klubu radnych. Otwieram dyskusję. Kto z Państwa radnych chciałby zabrać w tym punkcie głos? Nie widzę. A zatem zgodnie z paragrafem trzydzieści sześć ustęp jeden punkt sześć Statutu Miasta Krakowa zamykam dyskusję, która oznacza zakończenie czytania projektu. W trybie statutowym nie zgłoszono poprawek, a zatem będziemy głosowali ten projekt uchwały w bloku głosowań.